Never gonna let you down, never gonna run around and desert you.
Stronę do H T M L-a, a więc tak, ja już otworzyłem sobie Photoshopa, wszystko tutaj sobie naszykowałem. Dobra, a mamy Photoshopa, Corela wam nie będę pokazywał, bo w Corelu tylko robiliśmy samo tło i napisy typu kontakt. Ogólnie portfolio robiliśmy w Corelu, które potem przenosiliśmy do Photoshopa. No ale no, do Photoshopa to jest łatwo przenieść w Corelu, bo przecież zrobimy jakiś, jakiś plik i zapisujemy go po prostu w P D F-ie, sorry, w P S D. No i to, tam żadnej filozofii nie ma, więc wam nie będę pokazywał w Corela na razie. A jak będzie, no jak będziecie bardzo chcieli, to wam po-, potem pokażę, ale na razie wam pokażę, jak się robi wszystko w Photoshopie, jeżeli ktoś nie kuma. Dobra. Yy, biorę file, nowy plik oczywiście, ja tam daję tu jakieś przezroczyste, daję już tutaj dałem tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset pięćdziesiąt osiem, nie wiem, czy to jest ta, taki, do, taki rozmiar, ale nieważne. Po prostu, żeby było jakieś tło. Dobra. Mamy tu jakieś już tło, mamy nasze przezroczyste oczywiście, ale ja i tak założę tu jakieś tło. Może nie białe, no, za jasne, oczojebne. Dobra. <laughs> Jest tło i ciągle, ciągle mówię dobra. Mm, <laughs> żeby, aby mi tylko nie wyłączyło znów nagrywania. Mm, to dam sobie jakieś duperele. O, ale też jakieś oczojebne dałem, Boże. Nieważne. Mm, <laughs> No, no, no. Panie, co mi pan tu daje? Ale mam oczojebne kolory, Boże. Nie wiem, czy tak, tak będzie widać. Dobre, jest jakieś tło. Może damy jeszcze tylko inaczej, jakaś czerwień, żeby było do moich superanckich napisów. No, no i wszystko jest zrobione. Mamy jakieś tło. Utworzamy nową warstwę, chociaż nie, nie będzie nam konieczne utworzenie nowej warstwy. Mamy tło, dobra, i tyle. To jest nasze tło. Wciskam sobie tutaj byle gdzie, wpisuję na przykład pierwszy kontakt, tylko muszę zmienić kolor, bo widzę, że mi... A nie, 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 k, o, n, t, akt, kontakt. Mamy pierwszą nazwę i oczywiście pamiętajcie, żebyście za każdym wpisanym tekście odznaczali, yy, no nie wiem, kliknęli w ogóle byle gdzie, tylko nie, nie gdzie jest strefa do napisania tego całego. Bo tak to będziemy mieć tylko jako w jednej warstwie wszystko i wtedy nam się to nie uda. Klikamy teraz drugi raz. Nie wiem, wpiszę sobie galeria. Mm, a tutaj niech będzie, nie wiem, pomoc, czy coś, nie wiem, powodzian. <laughs> Dobra, wszystko jest zrobione. I teraz właśnie, aby przechodzimy do takiej zakładki Slice Tool, Slice Tool, przepraszam. Albo inaczej klikamy literę C. Ja na przykład kliknę C. Mamy, mamy nasze, nasz przedmiot. Yy, zaznaczam sobie kontakt. Galeria.
No i pomoc. Oczywiście one nie muszą być chyba równe, ile mi się wydaje, bo one zależą od tego, chociaż mogę... Cholera, żebym pociął sobie. Dobra, powiedzmy, zos-, zostawię to tak, żeby, żeby po prostu było zrobione. Pokażę wam, jak to zrobić po prostu, żeby było, żeby działało, żeby mieć, nie wiem, powiedzmy trzy, cztery jała, a najlepiej pięć. No to przechodzimy do zakładki File, Save for Web and Device. Kombinację klawiszy wam pokażę później, mam wyświetli się wam niżej. Mhm. I jeżeli wam, jeżeli ktoś by się pytał, po co, nie wiem, to zaznaczam czy coś, znaczy ja tego nie muszę zaznaczać, to po prostu mogę już od razu, od razu mogę nacisnąć save, ale wam wytłumaczę mniej więcej, o co chodzi tutaj z GIF-em albo J P G-iem, no, czy tam P N G. Mm, nie wiem, czy dobrze to wytłumaczę, ale po prostu powiem to z własnego roz-, rozumienia. Jeżeli jest GIF, to nie, nie możemy mieć chyba wtedy tła, bo wtedy wycinamy sam kontakt, galeria, akurat to zaznaczyłem, tak? Akurat to zaznaczyłem. Yy, no, jak wycinamy na gifie i dajemy to ten, te wszystkie nasze, y, kontakt, galeria i tam było pomoc chyba, to wycinamy, wycinamy to w gifie wtedy, kiedy chcemy zrobić przezroczyste tło, żeby po prostu były same napisy, takie powiedzmy jakieś efektowne, coś chcę zrobić napisy i chcę je same dać po prostu do, do naszej strony. Mm, no to wtedy dajemy gifa, a jeżeli damy J P G, to tak jak może być, tak jak jest. A zresztą po co ja to tłumaczę? I tak, i tak, i tak może być w gifie, jak mamy jakieś tło pod spodem, więc tylko wciskamy save. Nie wiem, po co ja wam się będę produkował. Dobra, i teraz jest tutaj na-, najważniejsza rzecz, która nas obchodzi. Bo dużo osób teraz pewnie by wcisną od razu zapisz i jazda. Ale u niektórych osób będzie powiedzmy images only, tutaj format, gdzie mamy. Trzeba, należy to zmienić na H T M L and images. No to pamiętajcie, żebyście zmienili w formacie na H T M L and images. Wtedy nam będzie wszystko pięknie zrobione. No to powiedzmy nasza nazwa będzie miała nazwę moja strona. Zapisuję, ja to, ja to naj-, naj-, najlepiej zapisałem na pulpicie, no ale jeżeli chodzi o egzamin, to najlepiej sobie znaleźć jakiś nasz folder, żebyśmy potem nie szukali tego po całym komputerze, bo tam jest wszystko zajebane. No i dobra, no i patrzę, mamy moja strona, mamy images, strona pięknie pocięta na kawałeczki i możemy, a zresztą mogę wam od razu wytłumaczyć. Powiedzmy, mamy w folderze moja strona zero trzy to jest kontakt, moja strona zero pięć to jest galeria i moja strona zero sześć to jest pomoc, ale wam jeszcze pokażę, żeby ktoś nie mógł już tak znaleźć swojego folderu. Dobra, najpierw przechodzimy do naszego kodu. Y, na, na, mamy tą nazwę naszą stronę, ona jest w H T M L-u zapisana. Możemy ją włączyć poprzez H-, wiecie, przeglądarkę albo notatnika. Ja teraz od razu otworzę przez notatnika i wam wytłumaczę co i jak na razie. Mamy nasz kod. No ale dobra. To już w ogóle to włączę tą stronę.
No jest tu jakaś strona, tak, wszystko widzicie, H T M L, moja strona, jest link nawet do niej. I chcecie zobaczyć, żeby... I teraz pokażę wam, jak zrobić po prostu, gdy klikniemy na daną nazwę, znaczy na dany tekst, żeby nas gdzieś przeniosło na jakąś stronę. No to ja już akurat sobie powiedzmy znajdę te nazwy wszystkich tutaj w folderze images. Powiedzmy kontakt nosi nazwę moja strona kreska na dole zero trzy, więc szukamy w kodzie, szukamy w kodzie moja strona zero trzy gif. No to jest. I to jest nasz kontakt. I jak teraz zrobić, aby nam to, nas, nas to po prostu przekierowało na jakąś stronę, gdy na to klikniemy? To wpisujemy kod A, odstęp, href równa się cudzysłów, na przykład H T T P dwukropek, y, www, y, przepraszam, y, dwukropek, y, linia łamana dwa razy, www kropka, mm, hmm, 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 powiedzmy no dwa kropka p l i zamykamy cudzysłów i nasz kod znakiem większości. Tu, tu, tu. I teraz tak, jeszcze to nie wszystko, bo musimy na końcu za y, naszym I M G H R S R C, jak się skończy ten kod, dodajemy nowy kod, czyli to zakończenie naszego a href, czyli kreska łamana A, zamykamy, kontrol S sobie zapisuję. Teraz sprawdzę, czy mi to działa w ogóle. Odświeżę sobie stronę, bo teraz mi nie, by, nie było, teraz by mi nie działało. No i zobaczymy, patrzymy. Jest. Gdy najeżdżam na kontakt, zmienia mi się na paluszek. Co oznacza, że wykonałem dobrze zadanie, bo mnie przekierowało na o dwa kropka p l. No i tutaj nie ma już jakiejś innej filozofii, <clears throat> jeżeli chodzi <clears throat> o zrobienie strony w Photoshopie. No jeżeli chodzi o kolejne, e, przyciski, sobie te zrobić, te przekierowania, to sprawdzamy nazwę, powiedzmy galeria ma zero pięć, pomoc zero sześć. Ja już sobie skopiowałem ten kod a href, bo mi się nie chce go przepisywać. Wkleję go, nie do zero cztery, przepraszam, bo się rozpędziłem, do zero pięć i zero sześć. No dobra, wkleiłem, tylko sobie jakąś inną stronę dam, żebyście widzieli, że to działa. onet kropka p l, nie wiem, youtube kropka p l, zapisuję, to już sobie mogę zamknąć. Teraz sprawdzamy, czy to w ogóle działa. Yy, moja strona, hmm, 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 muszę, muszę chyba ją włączyć, bo tu jest wycięty tylko kawałeczek. Dobra, otwórz poprzez Firefoxa i sprawdźmy, czy to wszystko działa. No i widzimy, jak najeżdżając na galerię, pomoc zmienia nam się na paluszek. Sprawdźmy galerię, czy działa. No i działa, przekierowało nas na Onet. Działa pomoc. Też działa, przekierowało nas na YouTube'a. No tak więc wam powiem, że to już wszystko. Jeżeli chodzi o te wszystkie kody, które tam byście mieli jakiś problem, to wam je najwyżej rozpiszę pod koniec, albo po prostu w czasie filmiku będą się pokazywały. No i dzięki za uwagę. Trzymajcie się.
Uczcie się do sesji, bo już niedługo. <laughs>